Kilka tygodni temu postanowiliśmy zorganizować taki turniej, dlatego że się no, przeprowadziliśmy z innego miejsca. Gra u nas tutaj czternaście drużyn. E, Sporo osób gra w e, FIFA na konsoli. E, Też jest dart i są inne zabawy dla dzieci, także no, bardzo dużo ludzi przyszło. Tak myślę, na, na oko około pięciuset to tutaj jest. No, mamy, mamy puchary, mamy takie nagrody e, stricte pamiątkowe, jakieś tam smyczki, medale. Także no, no jest jedzenie, picie, także myślę, że y, to ma duży wpływ na to, jak my jako Polacy będziemy, będziemy postrzegani tutaj za granicą, dlatego że e, nie wszyscy ko- kojarzą nas dobrze, a naszym celem jest właśnie to, żeby ocieplić ten nasz wizerunek, że jesteśmy naprawdę pracowitymi ludźmi, że umiemy się zorganizować i że został w nas taki duch y, no, patriotyzmu.
F C Polonia T S C Zomer Cup dwa tysiące dwadzieścia dwa, a reprezentuję dzisiaj barwy mojej drużyny z Polski, L Z S Tanew Majdan Stary. Chłopaki przyjechali do mnie tutaj specjalnie na ten turniej, przebyli tysiąc czterysta kilometrów, żeby być z nami. To bardzo im dziękuję i bardzo się cieszę, że są tutaj z nami. Jest bardzo ważne dla nas, jako dla Polonii Venlo, ponieważ jest to pozytywny wizerunek budowany dla naszego klubu oraz dla wszystkich polskich obywateli, żeby ich, ich tutaj troszkę zjednoczyć, przybliżyć do siebie, dać im troszkę coś innego, taką możliwość integracji, żeby po prostu mogli poznać innych Polaków tutaj, żeby cieszyli się po prostu czymś innym niż tylko pracą, tak? Chciałbym serdecznie podziękować Wam, P P T V, że jesteście tutaj z nami, że wspieracie nas medialnie, za, za to, że przybyliście, oraz chciałem podziękować wszystkim sponsorom, e, restauracji Spoko, restauracji Swojak, Otto Workforce oraz wielu, wielu innym, e, którzy pomogli nam zorganizować ten turniej, oraz wielkie podziękowania należą się do T S C zero cztery T G L N, który udostępnił nam te boiska.
Świetna zabawa, bardzo dużo Polaków. Można się tutaj też odnaleźć, jak ktoś jest na samym początku.
Nie, pogoda jest przepiękna, idealnie, może troszeczkę za gorąco jak na dzisiaj, ale generalnie jest bardzo przyjemnie.
Z tego, co kojarzę, to jest pierwsza impreza. Mamy nadzieję, że, że to się rozwinie na tyle, że będziemy mogli ją w następnych rokach, że tak powiem, powtarzać. Więc wszystko się okaże dzisiaj.
Wy, wyszło super, także myślimy, że w następnych latach to będzie powtarzane. Nie, mamy nadzieję. Pozdrawiamy wszystkich widzów! <laughs> Mamę, tato, babcię, dziadzio, znajomych
I wszystkich ze Starachowic. Jej!
i Przemyśl.
Przyjechaliśmy z Majdanu Starego, to jest taka nieduża miejscowość na Lubelszczyźnie i przyjechaliśmy na zaproszenie naszego przyjaciela, kolegi, który właśnie tutaj pracuje, organizuje ten piękny turniej. Przyjechaliśmy go odwiedzić i jednocześnie uczestniczyć w tym wspaniałym turnieju. Trenerka to jest moja pasja, to jest, to jest moje życie, uwielbiam to robić. Od, w Tanwi jestem od niedawna, od paru miesięcy. Jak pojawiła się możliwość przyjazdu tutaj, by, trenowania y, Tanwi, od razu wykorzystałem tą możliwość, tą szansę, bo jest tam grupa zapalonych, fajnych piłkarzy, chłopaków, którzy lubią y, tą dyscyplinę, którą ja bardzo miło się z nimi współpracuję. Y, to jednoczy. Przyjeżdża tutaj y, dużo ludzi, w ogóle drużyna, zespół, to jest coś, co w dzisiejszych czasach szczególnie istotne, prawda, bo na świecie tyle niepokojów, tych różnych sytuacji, a my tutaj się jednoczymy z uśmiechem, z radością, spotykamy się, rozmawiamy, dyskutujemy. Po prostu to jest taki sposób na odreagowanie od dnia codziennego, od pracy, od, od życia i, i to jest to, to po prostu i buduje, łączy, ale sprawia też dużo satysfakcji, przyjemności. Chciałem pozdrowić serdecznie Adama. Dziękuję za zaproszenie, że mogliśmy tutaj przyjeżdżać, uczestniczyć w takim fajnym turnieju, gdzie piękna pogoda, pełno ludzi, muzyka cudownie. Dziękuję mu serdecznie.
Żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda. Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda.
Bo to życie to taniec na fali. Niech żyje pan. Jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Iść, ciągle iść, tak bez końca. Witać jeden przebudzony właśnie dzień.
Nie bój się zmian, opuść strefę komfortu. Wartości mam teraz inne niż z początku. Stawiam na spokój, klarowne sytuacje. Nie dam się wciągnąć w żadne manipulacje. Nie bój się zmian, opuść strefę komfortu. Wartości mam teraz inne niż z początku. Stawiam na spokój, klarowne sytuacje. Nie dam się wciągnąć w żadne manipulacje. Jak byłem małolatem, siedziało się pod szkołą albo w jakimś plenerze, każdy walił butlę solo. Tak było na okrągło, nic nas nie obchodziło. Się w domu tylko spało, ciągłe tripy z mą ekipą.